Dzisiaj kolejny odcinek związany z energetyką i geopolityką, bo nie da się ukryć, że obie te branże są bardzo mocno ze sobą powiązane, więc dzisiaj postaramy się przeanalizować sytuację energetyki, tak naprawdę sytuację zielonej transformacji względem obecnej inwazji zbrojnej Rosji na terenie Ukrainy. Kolejny dzień bohaterskiej obrony Ukrainy przez ich obywateli. W dzisiejszym dniu doszło do ataku rakietowego Iskandery najprawdopodobniej w małej miejscowości w Republice Donieckiej. Na dworzec kolejowy, na tymże dworcu kolejowym zbierali się ludzie do ewakuacji, więc jest to po prostu kolejny przejaw brutalnej aktywności rosyjskiej na terenie Ukrainy po Buczy. Nikt by się nie spodziewał z 2-3 miesiące temu, a już na pewno nie obywatele Ukrainy, że ich tak wielcy bracia po sąsiedzku, Rosjanie, z którymi przeżyli w symbiozie przez tyle lat, nagle zgotują im takie piekło. Piekło, którego świat nie widział już dawno, a na pewno najprawdopodobniej II wojny światowej, gdzie dochodzi do licznych bombardowań, ostrzeliwania artylerskiego, lotniczego. No, jednym słowem tragedia dla tego narodu, dla tego społeczeństwa z sąsiedniego kraju. Mam nadzieję, że szybko to się skończy, chociaż z tego co widać to nieprędko. Unia Europejska wprowadza kolejne sankcje, są to sankcje numer 5. Oczywiście sankcje jak zwykle wprowadzone zostały z wielkim bólem. Tym razem chodzi o węgiel, gdzie teoretycznie ten nośnik energii można jak najszybciej, nośnik surowców energetycznych można jak najszybciej zamienić i pozyskać gdzie indziej. Jednak znowu tutaj Niemcy stają okoniem, potrzebują 3-4 miesięcy, żeby spróbować zdywersyfikować swoje źródła. W kolejnym pakiecie sankcji nie są uwzględnione ropa i gaz. Ciekawe jak długo. Za 2-3 miesiące pewnie Unia będzie wprowadzała kolejny pakiet, pakiet numer 65 i dalej będziemy słyszeli, że niestety nie chcą wprowadzić sankcji związanych z surowcami energetycznymi z Rosji. I tu widać, do czego doprowadziła zielona transformacja w Unii Europejskiej, transformacja energetyczna, która tak naprawdę była narzucana przez właśnie wielkie kraje Unii, a tak naprawdę hegemona w postaci Niemiec. Nie ma co się ukrywać i oszukiwać, że po prostu nawet do 2018 roku Francja jakby akceptowała ten sposób odejścia od obecnego miksu energetycznego w Unii w kierunku OZE oraz magazynów. Dopiero później nastąpiła zmiana we Francji. W bądź razie szybciej wskazywałem, że Francja z racji utrzymania statusu quo w Unii Europejskiej swojej siły nie będzie chciała pójść w ślady Niemiec. Byłoby to dla nich zwykłym zabójstwem. Natomiast Niemcy, wykorzystując swoje wpływy i znajomości oraz zależność innych krajów Unii Europejskiej, chociażby takich jak Holandia, Austria, Włochy, są potężnymi importerami energii elektrycznej z Niemiec. Spowodowało to, że Niemcy spokojnie swoje plany za pomocą dyrektyw klimatyczno-energetycznych rozsiewali po całej Unii. Plany te były jednoznaczne: odejść od surowca energetycznego w postaci węgla, iść w kierunku ropy i gazu, gazu i uranu, ropy też przy okazji, ale to inna sprawa. Przede wszystkim gazu i uranu, a głównym wzmocnieniem w tej transformacji miał być nośnik związany z gazem, czyli w etapie przejściowym z racji szybkości budowania tychże jednostek wytwórczych opartych na tym surowcu energetycznym. Dzisiaj widzimy, jak opieszale Unia działa właśnie w wyniku tej zależności energetycznej, którą przecież sama sobie narzuciła. Nikt nie kazał Unii iść w tym kierunku bardzo szybkiej i takiej nieprzemyślanej transformacji energetycznej, która doprowadziła do wzmocnienia uzależnienia się od surowców rosyjskich oraz doprowadziła przede wszystkim do destabilizacji systemu elektroenergetycznego. Pragnę w tym miejscu, w tym momencie przypomnieć, że w grudniu 2021 mieliśmy wszechobecny kryzys energetyczny w Unii Europejskiej. Kryzys ten związany był oczywiście z także drastycznym wzrostem cen gazu, po części wynikającym z polityki energetycznej Rosji, czyli wykorzystaniem swojej bardzo monopolistycznej sytuacji w Unii Europejskiej, ale tutaj trzeba zwrócić uwagę, że do tej monopolistycznej sytuacji w Unii Europejskiej doprowadziły właśnie działania związane z transformacją energetyczną, zieloną transformacją. To ona wepchnęła nas w tą zależność. Rosja poczuła się pewnie, więc w grudniu doprowadziła do kryzysu energetycznego, gazowego, a później przerzuciło się to na kryzys energii elektrycznej. Wiadomo, że w ostatnim czasie odstawiono w Unii Europejskiej znaczącą ilość elektrowni jądrowych. Był to błąd, ewidentny błąd odstawienia jednostek jądrowych, sprawnych jednostek jądrowych przez kraje związane z Niemcami oraz no przede wszystkim z Niemcami, bo to Niemcy i ich sojusznicy w Unii Europejskiej odstawiały jednostki wytwórcze jądrowe i miały takie plany. Był to strategiczny błąd. To bez tego, jak widać, nie da się odejść, ale to było około 10 gigawatów. Natomiast 3-4-krotnie większą ilość elektrowni konwencjonalnych została odstawiona w jednostkach węglowych i to przede wszystkim było problematyczne w okresie grudniowym. W normalnych warunkach, gdybyśmy mieli nawet tak drastyczny wzrost cen gazu, to byśmy po prostu przestawili się z jednostek wytwórczych gazowych na jednostki wytwórcze węglowe. W wyniku dywersyfikacji czy możliwości doprowadziłoby to do obniżenia tych horrendalnych cen. Niestety z racji polityki energetycznej, jaka była prowadzona w Unii Europejskiej, sami sobie ograniczyliśmy możliwość balansowania pomiędzy różnego typu jednostkami wytwórczymi, co tak naprawdę skończyło się właśnie drożyzną, destabilizacją. Wówczas to osoby związane z zieloną transformacją wymyśliły te broszurki słynne, w których będą mówili, jak żyć z blackoutami. Warto tu zauważyć, że przez ostatnie 60 lat przecież nie było takiego problemu z systemem energetycznym, z działaniem systemu energetycznego oraz z cenami energii elektrycznej. Pochodna tych działań przeprowadzanych przez zieloną transformację, jak mamy obecnie. Oczywiście nikt tego nie kwestionuje, że miks energetyczny powinien się zmienić, bo powinien się zmienić, co pokazał 2015 rok w Polsce, gdzie wprowadzono stopnie ograniczeń podaży energii elektrycznej ze względu na zbyt niski poziom wód chłodzących w rzekach czy innych akwenach wodnych. To pokazuje jednoznacznie, że ten miks energetyczny musiał się zmieniać, ale powinien się zmieniać rozsądnie, racjonalnie, czyli przede wszystkim wtedy, gdy będziemy mieli odpowiednią ilość akumulatorów, czy inaczej magazynów energii, żeby wygładzać negatywny wpływ OZE na system elektroenergetyczny. Do dzisiaj nie mamy tych magazynów energii, natomiast bardzo szybko nastąpiło odstawienie jednostek konwencjonalnych, co doprowadziło do deficytu mocy wytwórczych w systemie, a co za tym wiązało się drastyczny wzrost cen energii. I w 2021, w grudniu, na początku tego roku, w styczniu, no, obywatele europejscy byli po prostu wściekli za tą drożyznę, którą zgotowali im rządzący w Europie. Warto przypomnieć, że nawet teraz są mocne debaty w takich krajach jak Włochy, przede wszystkim południe Europy, Włochy, Portugalia, gdzie chce się wprowadzić po prostu górne widełki zmian cenowych dla gazu i dla energii elektrycznej, to co pokazuje, że to jest już bardzo duży poziom niedogodności dla obywateli, także tych bogatszych, teoretycznie bogatszych regionów w Europie. Wracając, na początku stycznia też społeczeństwo było bardzo złe i wtedy nie mieliśmy konfliktu zbrojnego. Wtedy były to po prostu wyłącznie działania europejskich polityków, europejskiego biznesu, który po prostu widział możliwość dorobienia się przy tej tak szybkiej, niefrasobliwej przeprowadzonej transformacji. Polska tutaj stała troszkę okoniem, mimo że presja społeczna, presja także dziennikarzy związanych z energetyką, warto tu wspomnieć chociażby redaktora Wiecha, redaktora Derskiego z Wysokiego Napięcia. Oni bardzo mocno lobbowali za tym, żeby jak najszybciej odchodzić. No i pisali, że koszt, jaki poniesie Polska, nawet po tym koszcie, co był pokazany z Fit for 55, czyli redukcją gazu o 55% do 2030. Przypomnę, że analitycy banku PKO oszacowali na 1,3 biliona. De facto deficyt po naszej stronie polskiej to jest około 700 miliardów w 10 lat, w 8 lat, czyli daje nam to de facto tam gdzieś ponad 85 miliardów rocznie, które będzie trzeba wysupłać z kieszeni obywateli. Redaktorzy ci nadal mówili, że trzeba te koszta ponieść, że najważniejsza jest walka ze zmianami klimatu. No widać chyba nie do końca, skoro dzisiaj ludzie tak mocno się buntują przeciwko tej drożyznie, ale taka była retoryka jeszcze 2 miesiące temu. I warto tutaj zwrócić uwagę na to, kto pragmatycznie, tak spokojnie przy tej sytuacji z wojną, na wojnie z Ukrainą można podejść, jeżeli można tak podejść. Ale jeżeli suchym okiem spojrzymy na tą sytuację, to możemy zobaczyć, jak zmieniały się dyskurs zielonego lobby po inwazji Rosji na Ukrainę. W pierwszym tygodniu, czyli to po 24 lutym, ten pierwszy tydzień, to była drastyczna zmiana. Nawet Timmermans mówił, że będzie odchodzenie od tych wymagań, że pójdziemy bardziej w stronę jednak węgla, bo tak się nie da. Wówczas był ten szał taki na prawach do emisji CO2, gdzie te prawa spadły w ciągu tygodnia o 40%, by w kolejnym tygodniu wzrosnąć o 45%. Oczywiście europejski regulator nie doszukał się tutaj żadnych znamion spekulacyjnych tego rynku, mimo tak drastycznych zmian w ciągu 2 tygodni, czyli klasycznej litery V. No ale to już inna sprawa. Przyzwyczailiśmy się, że europejskie instytucje są ślepe na pewne rzeczy, które są niezgodne z ich ideą i poglądem. Więc wracając do tematu, na początku tej inwazji przez pierwszy tydzień, półtora była rzeczywiście widoczna realna zmiana nad wypowiedziach przez przedstawicieli Zielonego Lobby z Timmermansem na czele. Natomiast później zaczyna być przedstawiany troszkę inny pogląd. Pogląd, w którym się mówi, że już nie ma czasu na okres przejściowy, gdzie mamy jednostki przejściowe konwencjonalne w postaci jednostek gazowych, węglowych, że trzeba jak najszybciej iść do zielonej energii. Tylko jest jedno małe ale, które nadal jest nierozwiązane. Im więcej OZE w systemie, tym większy problem ze stabilizacją systemu i z zapewnieniem bezpieczeństwa energetycznego, szczególnie w okresach, w których mamy niewiele generowanej energii z fotowoltaiki oraz bardzo nieprzewidywalną generację z elektrowni wiatrowych, czyli mówimy tu o okresie zimowym.
Tak samo będzie duży problem z okresem letnim, z racji iż coraz większy udział fotowoltaiki w generacji procentowo będzie powodował wybór przez operatora, czy odstawić jednostkę wytwórczą, czy zrobić ją w biegu jałowym, jeżeli będzie możliwość taka. Z drugiej strony trzeba będzie pamiętać, że częstotliwość takich operacji będzie praktycznie codzienna, bardzo duża częstotliwość odstawiania na bieg jałowy, bo przede wszystkim w okresie nocnym trzeba będzie uzupełnić te braki powstałe z braku generacji z fotowoltaiki, więc wtedy jednostki konwencjonalne będą musiały wejść do systemu i tą lukę uzupełnić. I tu jest problem, że nieruchliwość z jednej strony jednostek wytwórczych, chociażby węglowych, gdzie jest tam 8-10 godzin po takim odstawieniu, później elektrownie jądrowe, gdzie one w ogóle mają ponad 20-godzinny cykl ponownego załączenia do ruchu ciągłego. Tutaj elastyczne są bardzo elektrownie gazowe, tak do 2-3 godzin i pewnie przez to, przez pryzmat właśnie tej elastyczności Niemcy tak mocno szli w kierunku elektrowni gazowych, żeby szybciej mogły współpracować z jednostkami OZE. No ale wracając do tematu, im większy udział OZE, tym większa częstotliwość odstawień jednostek konwencjonalnych, które muszą się uzupełniać z jednostkami OZE, co powodować będzie drastyczny wzrost awaryjności tych jednostek konwencjonalnych, o czym mało kto mówi. Możliwe, że i we Francji ten problem, który się pojawił obecnie z elektrowniami jądrowymi, jest spowodowany właśnie z nieprzewidywaną dla nich tych jednostek pracą w systemie. No ale to zobaczymy. Na razie regulator francuski jednoznacznie nie powiedział, co jest przyczyną, co jest skutkiem. Wiemy, że to jest rdzewienie, ale przyczyną, z jakich powodów i to nowych jednostek jeszcze nie wiadomo. W bądź razie wracając, im większy miks energetyczny z OZE, im większy udział miks energetyczny w miksie energetycznym z jednostek OZE bez tak naprawdę wielkoskalowych magazynów energii, tym ten system będzie bardziej destabilny, ten system będzie droższy, bo wydamy potężne ilości pieniędzy na inwestycje w jednostki wytwórcze, w przesył, a z drugiej strony i tak on nam nie da tego bezpieczeństwa i gwarancji jak jednostki konwencjonalne. Więc ten okres przejściowy, który do tej pory miał być wykorzystywany w większym stopniu jednostki gazowe, węglowe, do tej pory zielone lobby przeszło do po prostu ofensywy znaczącej i mówi, że powinniśmy ponieść te drastyczne koszta związane z tą okresem przejściowym, od razu odciąć się od rosyjskich surowców i przejść w stronę źródeł OZE. Nieważne, że nie mamy magazynów energii, najwyżej po prostu zimą powiedzą, że mają broszurki i tymi broszurkami po prostu sobie nagrzejcie obiad, bo tak się skończy. Najważniejsze, że w tym wypadku mają możliwość nadal lansowania swojej idei, swojej polityki. Najważniejsze, że będą mogli nadal potężnie zarabiać na tym, a koszta tejże transformacji tego okresu przejściowego, burzliwego okresu przejściowego spadną na zwykłego obywatela. To zwykły Kowalski będzie płacił coraz więcej, to zwykły Kowalski będzie odczuwał coraz większe problemy z tym okresem przejściowym. Idea jest słuszna. Od razu, od dawna wskazywałem, że zielona transformacja będzie nas pchała w zależność surowców energetycznych od Rosji i nie powinniśmy iść w tym kierunku. Niestety Unia Europejska poszła w kierunku zielonej transformacji uzależniającej nas od rosyjskich surowców, a dzisiaj, gdy już ten problem sama de facto w jakimś stopniu spotęgowała, mówi, że powinniśmy zapłacić jeszcze więcej. Społeczeństwo powinno tak naprawdę w tym momencie kopnąć te elity, bo te elity doprowadziły do obecnej braku alternatywy. Powinniśmy zostać nadal przy jednostkach wytwórczych węglowych, na ile się da. Jak będą jednostki wielkoskalowych magazynów energii, czy to elektrownie szczytowo-pompowe, czy klasyczne akumulatory, czy nawet wodór, jeżeli to będzie dostępne i będzie miało efektywność rozsądną oraz powiedzmy w jakimś stopniu rozsądny koszt, nie ma problemu. Powinniśmy od razu przechodzić i zmieniać ten miks, ale w chwili obecnej, gdy nie mamy alternatywy dla jednostek konwencjonalnych wytwórczych, iście w coraz większym stopniu w OZE nie zrobi nic więcej, jak tylko w okresie letnim oczywiście bardzo mocno zejdzie z cenami w dół i doprowadzi do tego, że jednostki konwencjonalne na przykład będą traciły, także jednostki OZE będą traciły, bo cena energii spadnie poniżej ich kosztów krańcowych, rentowności. Natomiast w tym momencie, w okresie zimowym, będzie to okres znowu drastycznych wzrostów, drastycznych turbulencji na rynku energetycznym w Unii Europejskiej, za co finalnie po prostu zapłacą zwykle obywatele. Uważam, że to jest tragiczne podejście, od początku tak uważałem i nie zmienię tego zdania, biorąc pod uwagę to, co się dzieje w zakresie energetyki. Trzeba odejść od ruskich surowców, zawsze tak uważałem, ale nie w taki sposób i nie tak rozsądnie. Trzeba było najpierw po prostu się tak bardzo nie uzależniać i nie iść w kierunku mocnego uzależniania się od rosyjskich surowców. Dzisiaj trzeba pozostawić jak najdłużej przy życiu jednostki węglowe, odejść od pochopnych i szybkich włączeń jednostek konwencjonalnych, niezależnie jakie one by były, i dopiero po pojawieniu się jednostek wytwórczych OZE wraz z magazynami energii uzupełnianymi przez magazyny energii, możliwość przejścia do dalszego etapu. W przeciwnym wypadku okres przejściowy, który obecnie jest lansowany przez zielone lobby, doprowadzi do drastycznych wzrostów cen energii. Jeżeli państwo jest w stanie pomóc tym najuboższym, to klasa średnia po prostu dostanie bardzo mocne obciążenie i te ekopodatki zaczną ją ściągać w dół. Z tego co wiem, ostatnio wspominałem o drastycznym wzroście cen energii elektrycznej i gazu w Anglii. 1 kwietnia nastąpiły właśnie te wzrosty. Ogólnie w mediach była informacja o tym, że wzrosną te ceny o 50%. A z moich informacji, a po rozmowie z bratem, który jest w Londynie już bardzo długo, przy okazji go pozdrawiam, Powiedział, że właśnie dostał nową aktualizację oferty związanej z cenami gazu i energii, bo oni tam płacą to razem. Dostał 100% rok do roku, także trzeba mieć świadomość, na co się piszemy, idąc nadal tak bezmyślnie w te zielone trendy, które są nam propagowane wszędzie, w mediach, w telewizji, w internecie, gdzie eksperci mówią tak, porzućmy rosyjskie surowce, idźmy w OZE, ale trzeba iść mądrze i rozsądnie, a nie tak bezmyślnie, gdzie największą cenę za to zapłacą zwykli obywatele, zwykli przedsiębiorcy, którzy jeżeli nie będą na tyle biedni, żeby dostać socjal, to będą bardzo mocno obciążeni tymi kosztami. I warto tu zwrócić uwagę, że te potężne strumienie pieniędzy, które będą ładowane w tą transformację, właśnie będą płynęły do tej grupki, wąskiej grupki, która wam teraz mówi, że powinniście tak robić, bo to jest jedyna droga. Nie. Do tej drogi doprowadzili oni i oni też powinni za to być rozliczeni, bo powinniśmy pamiętać, kto się przyczynił, do jakich zmian i jakie to skutki wniosły. A tak przy okazji to nadal trzymajmy mocno zaciśnięte dłonie za Ukraińców. Walczą mocno, ma niedługo dojść do jakichś tam kolejnych starć w południowo-wschodniej regionie Ukrainy. Mam nadzieję, że Unia może nie, bo jak widać Unia to za mocno tam nie dozbraja, ale Amerykanie i część krajów europejskich bardziej wesprze Ukrainę w walce i już niedługo skończy się ten dramat ukraińskich obywateli i cywili, a my będziemy mogli przejść do w miarę normalności bez zagrożenia płynącego ze wschodu. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.